Raport regionu, Zbigniew Filar, witam wszystkich naszych widzów. Ze mną w studio Tomasz Olszówka, nasze miasto Tarnów, radny Rady Miejskiej w Tarnowie. Witam serdecznie.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Panu.
Panie Tomaszu, wy z prezydentem nie macie do siebie telefonów komórkowych, musicie pisać na Facebookach listy otwarte?
Ależ oczywiście mamy i często z nich korzystamy, natomiast waga tego listu, o którym pan redaktor wspomina, jest na tyle istotna, że uznałem, że to jest list, który powinien zostać upubliczniony. Ja generalnie przeszedłem do polityki samorządowej z takim nowym standardem, że działam transparentnie i działam przede wszystkim po to, żeby wyborcy, żeby mieszkańcy Tarnowa mogli widzieć, co się dzieje również w zaciszu gabinetów.
Bo pan ma doświadczenie dość duże w biznesie i tam się podejmuje decyzje czasem z godziny na godzinę, z minuty na minutę. Tutaj jednak w urzędzie te maszyny działają dużo wolniej, jeżeli chodzi o przepisy różnego rodzaju związane z funkcjonowaniem samorządu. I czy taka droga, którą pan obrał, czyli upublicznianie wszystkich informacji albo zapytań do prezydenta, jest dobrą drogą?
Pan redaktor ma świętą rację. Ja rzeczywiście zderzyłem się troszkę z takim innym tempem pracy, że urzędy nie pracują tak szybko, jak to ma miejsce w biznesie. Stąd też daliśmy dosyć dużo czasu panu prezydentowi, żeby te podstawowe punkty naszego porozumienia zdołał doprowadzić do jakiegoś finału. Stąd też idea tego listu i pytania. Mam nadzieję, że dzisiaj uzyskam na nie odpowiedzi, że te tematy, o które pytam w liście, zostały zrealizowane.
Prezydent odpisał też zaproszenie na godzinę 9 bodajże chyba dzisiaj czy jutro, więc
Już jest godzina 9, więc nie spotkamy się, natomiast umówiliśmy się dzisiaj z panem prezydentem na godzinę 16, pełnym klubem Nasze Miasto Tarnów. Ja jestem w ogóle dobrej myśli. Ja mam nadzieję, że dzisiaj się na spotkaniu dowiemy od pana prezydenta, że po pierwsze został zlecony audyt finansów miejskich przez firmę ratingową do końca marca.
no ale to też jest, przecież widać, jakie są finanse miasta.
Widać, ale chcielibyśmy...
Czy musi być to faktycznie wydawanie pieniędzy na zewnętrzne firmy?
To, panie redaktorze, takiego audytu nie było już od dawna. Inne miasta chcą też pokazywać mieszkańcom, inwestorom, bankom, jaki mają rating. Dobrze by było, żebyśmy w końcu taki audyt w Tarnowie przeprowadzili i taki też był warunek naszego porozumienia, jeden z podstawowych. Drugi temat to kwestia uchwały krajobrazowej. Ta uchwała miała wpłynąć pod obrady sesji Rady Miejskiej w marcu. Liczę, że to dzisiaj się dowiemy, że pan prezydent planuje w najbliższym miesiącu tę uchwałę wnieść pod obrady.
Co by zmieniła ta uchwała?
No, my jako Ruch Miejski, jako nasze miasto Tarnów od początku mówimy, że chcemy uporządkowania tej przestrzeni publicznej. Chcemy, żeby nie straszyły mieszkańców billboardy, szyldy, reklamy, głównie w obrębie Starego Miasta, żeby to było w sposób właściwy, tak jak to inne miasta robią, opomiarowane i żeby...
Ostatnio Tuchów zaczął sprzątać.
Proszę bardzo.
okolice dworca autobusowego, dworca PKP.
Proszę bardzo, to bardzo mnie cieszy, bo mam bliskie z Tuchowem relacje, natomiast to jest już dobra praktyka. Kolejny punkt, kwestia powołania oficera rowerowego, czyli takiej osoby, która będzie zajmować się w mieście ułatwieniami dla rowerzystów. To są wybrane punkty z naszego porozumienia, ale chcemy na zasadzie papierka lakmusowego sprawdzić i mam nadzieję, że dzisiaj otrzymamy dobrą informację, że te postulaty zostały już zrealizowane bądź że są realizowane.
Przedwczoraj, jeżeli spłynęła informacja do nas odnośnie tego, że prezydent powołał na stanowisko swego zastępcy pana Tadeusza Kwiatkowskiego, już myślałem, że ta koalicja zostanie całkowicie rozwiązana.
Panie redaktorze, nigdy o koalicji nie było mowy. Jesteśmy cały czas w porozumieniu programowym.
A ten list jakby dopełniał swego.
List ma charakter, jak powiedziałem wcześniej, papierka lakmusowego. Chcemy sprawdzić, jak jest zrealizowane porozumienie. Liczę na to, że ono jest zrealizowane w sposób właściwy. Co do nominacji wiceprezydenta, to z jednej strony mogę powiedzieć, że to jest autonomia i swoboda w doborze kadr i nic nam do tego, ale z drugiej strony jako radni dzisiaj zapewne zapytamy, skąd taka wizja, skąd taki pomysł, jakie zadania otrzyma nowy wiceprezydent. No i cóż, będziemy też później z upływem czasu sprawdzać, jak te zadania są realizowane.
Patrząc na opinię wczorajszą wypowiedzianą przez pana Marka Ciesielczyka, gdy obserwował pracę pana Kwiatkowskiego, no to starostwo powiatowe, znaczy powiat był dość nisko w rankingach efektywności inwestowania. Nie boi się pan, że to może przełożyć się na Tarnów?
Nie znam tych danych, natomiast jedyna obawa, którą mieszkańcy mają, i być może ona jest słuszna, że osoba, gospodarz z Powiśla nie do końca musi znać problemy Tarnowa, naszego miasta, więc będzie musiał w jakiś sposób się uczyć, to pewna strata czasu. Ja osobiście znam starostę Kwiatkowskiego, ale z tej działalności w zakresie służby zdrowia, bo z uwagi na moje związki zawodowe i muszę powiedzieć, że wtedy widziałem, że bardzo tak skwapliwie troszczył się o sprawę szpitala Dąbrowskiego, więc w tym zakresie widzę, że jest takim gospodarzem, który wchodzi mocno w temat. Pytanie, czy to jest dobry kierunek, żebyśmy zatrudniali polityków i to polityków niezwiązanych z miastem, to jest pytanie otwarte.
Jeszcze jedna sprawa dość ważna, bo ostatnia sesja i protesty mieszkańców na osiedlu Jasna pokazują dużą ich determinację. Klub Nasze Miasto Tarnów jakoś będzie się włączał w te negocjacje pomiędzy mieszkańcami, prezydentem.
Już się włączył.
Piotr Górnikiewicz, przedstawiciel klubu, był w ostatni poniedziałek na wizji lokalnej. Kolejnym krokiem będzie zwołanie Komisji Rozwoju poświęconej temu zagadnieniu. Mam zamiar zaprosić również inwestorów, właścicieli tych terenów, mieszkańców, prezydenta i chciałbym, żeby mieszkańcy też w taki sposób bezpośredni dowiedzieli się, jakie są plany.
Mhm.
Pan prezydent na tej ostatniej sesji w pewnym sensie odganiał ten temat od siebie, mówiąc, że dla niego temat nie istnieje, ponieważ nie toczy się żadne postępowanie administracyjne. Natomiast pan prezydent musi zrozumieć, że dla mieszkańców temat istnieje, bo mieszkańcy nie śpią po nocach.
Mhm. No ale jak będzie się toczyło już postępowanie administracyjne, wtedy już praktycznie to są ostatnie dni, w których można cokolwiek zdecydować.
Dokładnie tak. Dokładnie tak. Prezydent powiedział na ostatniej sesji, że on nie jest od tego, żeby rozmawiać z inwestorami, że takie rozmowy by go mogły nawet spowodować, że jakiś zarzut mógł mu zostać postawiony. Nic bardziej mylnego. Prezydent, jako osoba, która odpowiada za stan miasta, za tematy mieszkańców, powinien takie tematy podejmować w sposób aktywny. Radni na sesji pokazywali pomysły, w jaki sposób mogłoby się to odbywać, czy poprzez zamianę gruntów. Przecież mamy tereny miejskie przy Jana Pawła II po tej drugiej stronie i można byłoby spokojnie pomyśleć.
No ale tam prezydent mówił, że to będzie osiedle mieszkaniowe, że tam uwolni tereny pod osiedle mieszkaniowe.
No, panie redaktorze, osiedle mieszkaniowe wokół ruchliwej dwupasmówki to na zdrowy rozsądek nie jest najlepszym pomysłem. To jest zdecydowanie teren pod właśnie usługi, pod tego typu sklepy wielkopowierzchniowe. Mamy obok w sąsiedztwie niedawno powstały sklep, dwa sklepy, a więc to jest właśnie to planowanie. Nie budujmy supermarketów na osiedlach, nie budujmy hipermarketów pod nosem mieszkańców, tylko właśnie wokół rond, wokół łączników, bo to jest najlepsze miejsce.
A co gdybyście zmienili plan zagospodarowania przestrzennego i trzeba było wypłacić odszkodowanie? Podjęlibyście takie ryzyko zadbania o mieszkańców, a nie o inwestora?
Prawdopodobnie, no niestety to są zaszłości, bo jak mówimy, te decyzje były podejmowane wiele lat temu. Notabene na ostatniej sesji okazało się, że tylko jeden z obecnych radnych wtedy głosował przeciwko mieszkańcom, pan radny Cisielczyk. Więc dobrze by było, żeby ten radny w przyszłości bardziej zajmował się sprawami mieszkańców, a nie swoimi notorycznymi błazenadami na radzie.
A może jest taka jego rola?
Nie wiem, a natomiast pokazuje ten fakt, że wtedy, kiedy trzeba było być blisko mieszkańców, kiedy trzeba było zadbać o ich interesy, radny ten i inni radni wówczas zagłosowali przeciwko na rzecz inwestora w pewnym sensie. A dzisiaj będzie ciężko mówić o wypłacie odszkodowań, bo to są odszkodowania wielomilionowe, więc jedynie co można zrobić, to w sposób aktywny rozmawiać z tymi inwestorami, proponując kompromisowe rozwiązania, czy to zamiana terenów, czy to inny przebieg dróg, po to, żeby maksymalnie mieszkańcom ulżyć.
No ale któryś klub, jeżeli jest taka wola radnych, będzie musiał podjąć tą decyzję, tą trudną decyzję dla budżetu miasta i w którymś momencie powiedzieć tak, robimy, albo w ogóle wszyscy radni chowamy głowę w piasek.
Myślę, że mieszkańcy zwyciężą, że oni są na tyle zdeterminowani, bo to obserwuję, że w końcu politycy miejscy zrozumieją, że nie można mieszkańców obejść, że trzeba rozmawiać i pracować na ich rzecz, więc liczę na to, że tutaj rozsądek weźmie górę i znajdą się takie rozwiązania, które przynajmniej w maksymalny sposób ulżą tym mieszkańcom, tak żeby te uciążliwości były jak najmniejsze.
Zmieniamy temat trochę o przyszłości. Energia miast. Będzie więcej siły w młodych, prężnych samorządowcach.
Ja jestem bardzo zadowolony z tego projektu. Znakomite postaci, liderki, liderzy miejscy z całego kraju. Warszawa, Kraków, Łódź, Białystok, Suwałki, Wadowice, ale też Tarnów, z czego się najbardziej cieszę. Połączyły siły i stworzyły w ostatnim tygodniu nową organizację, stowarzyszenie, think tank, sieć powiązań i zarazem taką organizację ekspercką, która będzie walczyć o miasta progresywne. Miasta progresywne to takie, które dbają o mieszkańców, które też walczą z tymi wyzwaniami XXI wieku.
Czyli Energia miast, wrócę jeszcze teraz do Jasnej.
Mhm.
To jest właśnie to, czego dzisiaj możecie być zarówno świadkami, jak i tą energię dać mieszkańcom.
Na to liczę. Szczerze powiedziawszy, myślę, że takie miasto jak Tarnów najbardziej skorzysta na tym projekcie, bo jak żadne inne potrzebuje dobrych praktyk, dobrych rozwiązań, fajnych tematów. No, Energię Miast tworzy na przykład Jan Śpiewak, który zasłynął tym, że skutecznie w Warszawie walczył z przejmowaniem kamienic. Tworzą inni znakomici ludzie, Łukasz Gibała, Mateusz Klinowski, Kasia Sztob-Rutkowska. Więc Tarnów po mojej osobie Będzie się mógł sprawdzić, będzie mógł się uczyć, ale też oni spoglądają na Tarnów z dużą sympatią, bo widzą, że ruch miejski, nasze miasto Tarnów w ostatnich wyborach osiągnął świetny wynik, często lepszy niż w innych miastach ruchy miejskie osiągały, więc to jest właśnie to połączenie tych sił i myślę, że z tego wyjdzie właśnie ta dobra energia.
Będzie się też gdzieś sprawdzić. Bardzo dziękuję za rozmowę, a moim Państwa gościem był Tomasz Olszówka, radny Rady Miejskiej w Tarnowie, nasze miasto Tarnów.
Dziękuję bardzo. Do widzenia.